Witam serdecznie, szczęść Boże. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. I tutaj postawmy kropkę. Pamiętając o tym, że oni go śledzili w szabat. Najpierw zajmijmy się tym szabatem. Czym jest ten szabat? Po co Żydzi obchodzili ten szabat? Szabat to jest siódmy dzień tygodnia. To nie jest niedziela, to jest sobota. Inaczej Żydzi odmierzają czas niż my, chrześcijanie. I teraz siódmy dzień to jest sobota. Można powiedzieć, od niedzieli do piątku Bóg stwarzał świat w 6 dni. Stworzył ten cały świat, ten wspaniały świat i nas, wszystkich mieszkańców tego świata. A siódmego dnia odpoczął, dopełniając stworzenia. I teraz chce, żebyśmy my naśladowali Go. Więc my w 6 dni mamy pracować, rozwijać się, stwarzać ten świat, pielęgnować ten świat. A siódmego dnia, czyli w sobotę, w szabat, Żydzi mają odpoczywać. Tak jak Bóg odpoczął, oni mają odpoczywać i budować swoją relację z Bogiem, a także z drugim człowiekiem. Ciężko jest budować relację z drugim człowiekiem, jeśli siedzimy przy stole i ktoś nas śledzi, nie? Nie chce się siadać do takiego stołu. Oni go śledzili. Jedzą posiłek, mają się jak bracia zbliżać do siebie, zbliżać się do Boga, a nie mogą się zbliżyć do siebie, do Boga, bo go śledzą, bo nie ufają Mu, nie ma między nimi wiary, nie ma między nimi zaufania. Kim jest Jezus? Czy Jezus jest tylko człowiekiem? No nie, Jezus nie jest tylko człowiekiem. Jest Bogiem, który stał się człowiekiem. On chce odpocząć ze swoimi braćmi, faryzeuszami, którzy nie chcą z Nim odpoczywać, bo go śledzą. Straszne to jest, nie? Są blisko, a jednak są strasznie daleko. Wiecie, o czym mówię? Że można być blisko drugiego człowieka, siedzieć z nim przy jednym stole i nie cierpieć się. Nie ufać drugiemu człowiekowi. Śledzić go, szukać w nim jakichś tam niedoskonałości. Nie mieć miłosierdzia względem tego drugiego człowieka. Tak, faryzeusze nie mieli miłosierdzia względem Jezusa. Nie mieli miłosierdzia względem tego człowieka, o którym za chwilę usłyszymy. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek, chory na wodną puchlinę. No mógłby przyjść w niedzielę, tak?
Pamiętajmy, że niedziela to nie jest dzień wolny od pracy, taki nasz szabat, tylko pamiętajmy, że niedziela to jest taki pierwszy dzień tygodnia, taki poniedziałek, w którym to Żydzi szli do pracy. Więc ten człowiek nie poczekał do tej <laughs> niedzieli, że Jezus odpocznie i uzdrowi go. On się zjawił przed nim, bo wiedział, kim jest Jezus, wiedział, co Jezus czyni, że Jezus stwarza rzeczy nowe, że wyrzuca złe duchy, uzdrawia, przemienia ludzi, daje im dobro, tylko dobro. Ten człowiek przyszedł, musiał już dziś, w szabat. I w szabat też chciałby odpocząć od tej swojej choroby, ale nie może odpocząć od swojej choroby, bo faryzeusze, uczeni w piśmie, śledzą Jezusa. Co robi Jezus? Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, tak jakby chciał im pokazać, o co chodzi w szabacie, przypomnieć im, po co został stworzony szabat. Czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. O, przecież oni doskonale wiedzieli, co myślą na ten temat. Pozdrawiam! <laughs> Kręcimy dalej. Przecież oni doskonale wiedzieli, co myślą na temat uzdrawiania w szabat. Milczeli. Siedzą przy jednym stole i nie mogą ze sobą pogadać, nie? Nie mogą powiedzieć prawdy. Bo oni nie chcą usłyszeć prawdy od Jezusa, bo oni mają swoją prawdę, mojszą prawdę. Mojsza prawda jest ważniejsza, lepsza. Nie chcą wejść w relację z Jezusem, chociaż siedzą przy tym samym stole. Jezus nie rezygnuje, chociaż już dawno mógłby zrezygnować, więc mówi do nich jeszcze. A do nich rzekł. Raczej uzdrowił tego gościa, dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł, nie rezygnując z nich: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? No prawda, oni to robili. I nikt ich nie śledził. Chociaż Jezus ich śledził, bo widział, że oni to robią, bo jest Bogiem. Hello, On wie wszystko. Co jest dalej napisane? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Nic nie powiedzieli. I trzeba sobie przypomnieć, co zrobił Pan, gospodarz, z człowiekiem, który był niemy, który wszedł na ucztę, a nie miał stroju weselnego. I ten gospodarz pyta się, jak żeś tutaj wszedł? Jak żeś ty się tutaj dostał?
No trzeba pamiętać, że ten człowiek, każdy gość, wchodząc na to przyjęcie, musiał przyjąć szatę weselną. Nie było możliwości, żeby nie przyjąć tej szaty. No ale ten człowiek tam wszedł, nie? I co zrobił ten człowiek? Oniemiał. Nic nie powiedział. Czyli ty jesteś niemy, nie chcesz ze mną wejść w relację. Nie chcesz ze mną porozmawiać. Nie chcesz mi powiedzieć tego, co czujesz, co myślisz. Chociaż ja wiem, co myślisz, co czujesz. Ja wiem, jak żeś tu się dostał, bo jestem Bogiem Wszechmogącym, bo Bóg jest Bogiem Wszechmogącym. A ty nie chcesz ze mną rozmawiać. Nie chcesz się modlić ze mną. Wyrzućcie go. Wyrzućcie. I święty Paweł w pierwszym liście, w pierwszym czytaniu, w liście do Rzymian mówi: prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię, potwierdza mi to moje sumienie w Duchu Świętym, że w sercu swoim odczuwam wielki smutek i nieustanny ból. Wolałbym bowiem sam być pod klątwą, odłączony od Chrystusa dla zbawienia braci moich, którzy według ciała są moimi rodakami. I Bóg tak woła. Bóg mówi, jak ja bardzo chciałbym Cię zbawić, jak ja bardzo chciałbym Ci pomóc. Jak ja chcę Ci pomóc, jak ja chcę Cię uwolnić, ile ja już czynię, żeby Ci pomóc, żeby Cię wyciągnąć z Twojej depresji, z Twojego lęku. Przecież trzeba pamiętać, że Żydzi strasznie się bali, że utracą świątynię, drugą świątynię, bo utracili pierwszą, bo ich przodkowie nie byli wierni. Nie przestrzegali szabatów, nie przestrzegali świąt, zdradzali Boga z różnymi bożkami. Ci nie mają żadnych bożków, są pod względem rytualnym nieskazitelni. Faryzeusze są inni, oddzieleni. Nie tacy jak poganie, nie tacy jak Galilejczycy, którzy wymieszali się z poganami. Oni są doskonali, oni chcą być doskonali, a są tylko człowiekiem i ich liczbą jest 6, a chcą być liczbą 7. Chcą być doskonali, chcą być jak Bóg. Ale nie mogą być doskonali jak Bóg, bo odrzucają Boga, bo odrzucają tę prawdę, którą Bóg przynosi. Nie bój się, nie stracisz tej świątyni. Nie przekraczasz szabatu. Oni naprawdę wymyślali takie różne dziwne historie z tym szabatem. A to wszystko wynikało z lęku, że ich wiara nie będzie czysta, bo mają przeszłość, bo pamiętają, co zrobili Grecy. Musimy o tym pamiętać.
Że oni bali się pomieszania z narodami. Oni chcieli być oddzieleni, chcieli być święci, nie chcieli się mieszać z poganami. Dlatego Piotr i inni bali się relacji z poganami. Jezus nie bał się tych relacji z poganami. Często przemierzał przez miejsca pogańskie. Nie bał się, że przyjmie jakąś nieczystość od nich. On szedł do nich po to, żeby ich nawracać, żeby ich zbawiać, żeby im pokazywać światło, bo On jest światłem. Nie bój się zmian w Kościele. Boimy się zmian w Kościele. Boimy się tego synodu, który teraz nadchodzi. Nie bój się tego. Zaufaj Bogu, że Bóg czuwa nad tym Kościołem. My się często boimy i teraz możemy się coraz bardziej dzielić. Tak jak faryzeusze się oddzielali od innych. Możemy się coraz bardziej radykalizować, odrzucając drugiego człowieka. Odrzucając Jezusa, który jest w drugim człowieku. I nie doświadczać, nie okazywać miłosierdzia drugiemu człowiekowi. Nie okazując miłosierdzia drugiemu człowiekowi, nie okazujemy miłosierdzia samemu Bogu, który mieszka w tym drugim człowieku. I, idąc dalej, nie okazujemy miłosierdzia wobec samych siebie. No bo jeśli nie jestem miłosierny względem drugiego człowieka, a w drugim człowieku mieszka Bóg, to ja też nie doświadczę miłosierdzia od Boga, który mieszka w tym drugim człowieku. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. I jeszcze jedna rzecz. Ostatnio wyczytałem w pierwszej księdze Machabejskiej, pod sam koniec tej księgi, takie oto zdanie, że Dawid był królem Izraela, dlatego że był miłosierny. Przez to, że był miłosierny, Bóg dał mu tron, na którym zasiadł. I rzeczywiście Dawid był miłosierny względem Saula, względem wielu ludzi, okazywał miłosierdzie, chociaż mógłby tego nie robić, to okazywał to miłosierdzie. I Bóg, widząc, jaki jest Dawid, okazuje też miłosierdzie. W faryzeuszach nie ma miejsca na miłosierdzie. Nie ma miejsca na zrozumienie drugiego człowieka. Oni są zamknięci. Jeśli jesteś takim człowiekiem, który jest zamknięty, który wie wszystko, wie lepiej niż Kościół, no to jesteś podobny do faryzeuszów, który ma już z góry ustaloną swoją opinię i nie chce jej zmieniać. Koniec, kropka. Nie otwieram się. Jestem zamknięty. Jestem jak Bóg, bo jestem doskonały, bo wiem doskonale, jaka jest prawda. Guzik, prawda, człowieku, nie jesteś doskonały. Nieustannie się uczymy. Nieustannie poznajemy Boga.
Mamy te swoje zasady, tradycje przez małą literkę T, których się tak bardzo trzymamy i nie chcemy ich puścić, bo boimy się, że jak puścimy tą małą tradycję przez literkę T, której często nie rozumiemy, no to Bóg wtedy zabierze nam ten Kościół w Polsce i ten Kościół zniknie, zostanie zniszczony, jak na Zachodzie. Co jest tą literką małą T? No to pytaj się już Boga. Pytaj się już Boga. Sprawdzaj, patrz na siebie, bo każdy z nas może myśleć o czymś innym. Dla każdego z nas może być coś innego ważniejsze. Pamiętajmy, że drugi człowiek jest najważniejszy. Drugi człowiek jest ważniejszy niż my sami. Drugi człowiek jest ważny tak samo jak Bóg. Bo jeśli nie jest ważny, to stajemy się sędziami przewrotnymi, jak to mówi święty Jakub, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, kończę, bo dzisiaj dłużej. Mam jeszcze wiele do powiedzenia, ale nie jesteście w stanie znieść. Pozdrawiam. Szczęść Boże.